Niewolnictwo w antycznym Rzymie. W przestrzeni publicznej możemy natknąć się na cały wachlarz wysoko wykwalifikowanych specjalistów systemu, krytykujących antyczny Rzym za pozbawione człowieczeństwa i wszelkiej moralności niewolnictwo, no bo w dzisiejszych czasach wielkiej wolności, równości i demokracji wspomniane niewolnictwo przecież nie istnieje, pomijając oczywiście takie mało znaczące zjawiska jak niestabilność zatrudnienia za miskę ryżu, z mobbingiem, chorymi układami i darmowymi nadgodzinami w pakiecie, wzrost podatków i wydatków przy jednoczesnym spadku siły nabywczej pieniądza, zadłużanie następnych pokoleń na całe dekady przez ludzi systemu, postępująca cenzura mająca na celu uciszenie pospolitego ludu w przestrzeni publicznej, sukcesywna redukcja możliwości obrony koniecznej, tworzenie od dzieciństwa iluzji zdobycia awansu społecznego i zrobienia kariery niemal przez każdego, po czasie okazującej się przywilejem dla wybranych przez ludzi systemu, celowe utrzymywanie uczucia nieszczęścia w społeczeństwie z powodu niezrealizowania fałszywych marzeń i celów życiowych zdefiniowanych przez ludzi systemu, które i tak od samego początku były niemożliwe do zrealizowania, brak konsultacji społecznych dotyczących decyzji podejmowanych najczęściej w sekrecie przez ludzi systemu z demokratycznymi frazesami na ustach, powolna utrata władzy rodzicielskiej nad potomstwem, wziętym chyba na poczet długów zaciągniętych przez ludzi systemu, oferowanie łatwych kredytów desperatom, po wzięciu których niezapłacenie codziennej raty grozi wyskoczeniem windykatora dosłownie z lodówki, proceder skupowania długów przez silniejsze i bardziej bezwzględne podmioty, przypominający skup finansowych niewolników, namnażanie coraz większej ilości uprzywilejowanych grup społecznych stojących ponad prawem, które staje się na dodatek coraz mniej obiektywne, oraz wiele innych genialnych patentów do metodycznego zniewalania jednostek pod pełną zgodą i osłoną ludzi systemu. Coś mi się wydaje, że większość antycznych niewolników miała znacznie lepszy żywot niż dzisiejszy, w cudzysłowie, wolny człowiek.